Napisał niedawno, niedawno do mnie znajomy zapytanie, kto ma pierwszeństwo na skrzyżowaniu ulic Markiefki i Ryszarda w Katowicach. Czy ten, który jedzie z tego kierunku, co ja, a więc jedzie od, od Roździenia, czy ten, który jedzie od drugiej strony, od Bogucic. Ja teraz dojeżdżam do tego miejsca. Możemy jechać w prawo bądź w lewo i zwróćmy uwagę, że nie mam tutaj znaków, czyli mam do czynienia ze skrzyżowaniem równorzędnym.
Czyli zamierzając jechać w prawo, mam pierwszeństwo przed pojazdami, które z przeciwka będą skręcały w lewo.
Mamy tutaj w obrębie całego skrzyżowania jeszcze drogę z prawej strony, ulicę Kopalnianą, przy której jest znak ustąp pierwszeństwa. To powinno nam sugerować, że cały ten ciąg to jest droga, która ma pierwszeństwo przejazdu. Czyli podsumowując, ciąg ulicy Markiefki, aż w zasadzie od Bogucic, od szpitala Bonifratrów, aż do w zasadzie wjazdu w ulicę w Aleję Roździeńskiego, to jest droga z pierwszeństwem przejazdu, czyli z przeciwka jadący od Alei Roździeńskiego, skręcający w prawo, ma pierwszeństwo przed skręcającym w lewo, czyli z kierunku, z którego ja nadjeżdżam, jeżeli będę chciał jechać w lewo w ulicę Ryszarda, powinienem ustąpić pojazdom z przeciwka. Natomiast co do całości tutaj skrzyżowania, no to jak widać, tu jest też droga po remoncie. Mam nadzieję, że tutaj pojawi się oznakowanie odpowiednie poziome i odpowiednio pasy ruchu wyprowadzi, łącznie z zabezpieczeniem tego, żeby te pasy skręcający w prawo, jak i skręcający w lewo, by w żaden sposób się nie przecinały, a aby z pasa prawego, z którego pojechałem do Alei Roździeńskiego, aby tak naprawdę uniemożliwić z tego pasa również wykonanie skrętu w lewo. Natomiast jako takiego znaku ustąp w mojej ocenie na tym skrzyżowaniu faktycznie nie musi być. Choć w pierwszym momencie wydawałoby się, że tego właśnie tam brakuje.